Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj, jak zapewne już widzicie po tytule, jest to odcinek zasponsorowany przez dwie wspaniałe kobietki, przez Roksanę i jej mamę Monikę. Roksana poprzez Tipply z mamą wpłaciła mi pieniążki na odcinek. Napisała, żebym wzięła mega linię, krzyżóweczkę XXL i bajeczną kasę. Dopisała Roksana, że razem z mamą kibicują mi na drapingach, że kibicowały mi i trzymały kciuki na zdrapmasach. Bardzo Wam, kochane kobitki, dziękuję. Ogromne serducho Wam wysyłam. Bardzo się cieszę, że mam takich widzów na kanale, którzy trzymają kciuki, cieszą się z wygranych, są, oglądają, zostawiają łapeczki, subskrypcje. Bardzo to miłe, jak wspieracie mój kanał. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie każdy może sobie na to pozwolić. Wszyscy jesteście dla mnie ważni tak samo i cieszę się po prostu, że Was mam, Waszą obecnością. To jest dla mnie najważniejsze. Bardzo będzie mi miło, jak dla Roksany i jej mamy Moniki zostawicie serducha jakieś kolorowe w komentarzach. Ja sobie pozwoliłam nadrapać te zdrapeczki, no bo muszę, wiadomo, lecieć do pracy. Później już jest szaro, buro i ponuro, to po pracy nie ma jak nawet nagrać. Numerki mam różne, podawała mi zdrapeczki pani w sklepie i mam bajeczną kasę. Będzie to od razu taka premiera na moim kanale z numerem 16, krzyżóweczka z numerem 11 i megalinię z numerem 5. Żadnego pewniaka nie mamy. Trzymajcie kciuki. Jeżeli coś wydrapiemy, to będzie mój plus na pomnożenie. Jeżeli nic nie wydrapiemy, no to nie będzie też minus. Co my tu szukamy? Szukamy wygrywających liczb, worka i takiej skrzyni. Skrzynia mnoży nam wygraną. Z tego, co widziałam u Was, słyszałam, to warstwa jest ok. No i rzeczywiście nie ma co narzekać. Szukamy 3, 21, 19, 14 i 16. Mam nadzieję, że będzie elegancko <laughs> widać. I szukamy. A co my tu mamy? 36, 35, a nie mamy trzydziestek, 37, 12, 26, 25, 5, 23, 31, 15, 32, 40, nie mamy takich wysokich, 17, 18, czwórka i ostatni rządek 22, 34, 33, 2 i 8. No niestety nic tu nie mamy, ale nie przejmujemy się. AP. Jak widać, pani też nie ma chyba szczęśliwej rączki, ale jeszcze zobaczymy. Krzyżóweczka XXL, zostawiam znaki zapytania w bonusie Ksawery. Nic mi się tu nie ułożyło, także szukamy dalej. Jest T. Jeżeli coś pominęłam, coś pomijam, no to wybaczcie. Znajdzie się albo i nie. Takie życie. T, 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 T. I ostatnia tu krzyżóweczka. T, T, T. Ok. Kolejna literka jest to G. Bonus stoi w miejscu. Z tym bonusem to jest naprawdę, trafić go to graniczy z cudem, a jak już wpadnie, to zazwyczaj dają pod nim dychę. Także lipa, naprawdę lipa z tymi krzyżówkami. Mamy S. S, S, S. I ostatnia tutaj krzyżóweczka. No nie wydaje mi się w ogóle, że dadzą A. Kolejna literka jest to E. E. Trochę tego E tu mamy. W bonusie jest E. Ok. I tu ostatnia krzyżóweczka. Kolejna literka jest to K. K, K, K. Ok, chyba tyle. Kolejna literka jest to W. No jak zawsze kuszą tym bonusem. <laughs> W.
Nie, A to by tu za dużo wymodziło, nie widzę W. Kolejna literka jest to I. No żaden wyraz, powiem Wam, nie układa się, zresztą widzicie. I co mi tu pani dała, no? I, I, I. Ok, przedostatnia literka jest to M. Układa nam się mim, układa nam się Rzym, kuszą. Naprawdę kuszą. W bonusie nie mamy M, M, M. I ostatnia literka jest to C. Pokusili, pokusili. Noc nam się ułożyło. Echo. I standardowo po dwa wyrazy. No, całe lotto. Kicz. Sprawdźmy sobie kontrolne, bo nie ma co przeciągać. Jest CJ. No niestety coś te lotto mnie nie lubi. I ostatnia zdrapeczka Megalinie, tak jak mówiłam, z numerem 5. Zobaczymy, co tutaj jest. Ananasik. Czy gdzieś jest ananasik? Nie widzę, także się nie przesuwam. Klapunie. Też, słuchajcie, nie widzę, nie wiem, albo jestem ślepa, albo nie wiem co. Serducho. Serducho dla Ciebie, Roksana, i dla Twojej mamy. Aparat. Aparat jest. No, symbol jak na lekarstwo. Kolejny symbol jest to tęcza. Tęczę widziałam. Tu jest tęcza, tutaj. Tęczę nadrabiają. Ok. Kolejny symbol są to kości. Kości nie widzę w ogóle. Lody. Lody mamy tu. Tutaj. Lodów dali. Ok. Kolejny symbol popcorn. Popcorn też jest. Tu jest. Tutaj. I to chyba tyle. Biedronka. Biedronka jest tu. I to wsio.
Prezent. Prezent też widziałam. Tu jest prezent. Tutaj, tutaj. Tylko lotto nie chce dać prezentu. No ale takie życie. Pióro. Pióro też widziałam. Tu jest piórko. Tutaj, tu, tu. I to wsio. Zegar. Czy gdzieś jest zegar? Tak, jest zegar. Tu mamy zegar i na dole przedostatni symbol jest to szminka. Szminka jest tu i na dole dali szminki tu i tu. I ostatni symbol arbuz, ale to nam tu chyba nic nie da. Arbuzik. Tu jest arbuzik, tu i tu. Sprawdźmy sobie bonus. Jest portfel kontrolne. No niestety potwierdzają. Ja tu już tu wyrzucam, także nie będę Wam pustaków pokazywać. Bardzo jeszcze raz Ci dziękuję, Roksano i mamo Moniko, za wpłatę na Tipply, za wsparcie mojego kanału. No zdrapeczki się nie popisały, ale takie jest życie. Wybieram ja, nie ma nic, wybiera ktoś <laughs> też nic nie ma. Ja nic nie straciłam, dzięki Wam sobie podrapałam. Wielkie serducha Wam zostawiam i kochani, do następnego odcineczka. Trzymajcie się ciepło, zdrowo, pa, pa, pa.